Gość Radia Jard.
Paweł Krutul, wicewojewoda podlaski. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Powinien być młody, wysoki i okazały. Te słowa Jarosława Kaczyńskiego dotyczą kandydata na prezydenta, bo temat ten ostatnio przewija się bardzo często w mediach głównego nurtu. Od kilku dni wiadomo, że Lewica wystawi swojego kandydata.
Tak, ale panie redaktorze, zanim zacznę, chciałbym dzisiaj złożyć życzenia wojewodzie podlaskiemu Jackowi Brzozowskiego, bo dzisiaj obchodzi urodziny, także Jacku wszystkiego, wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Przyłączamy się.
A odpowiadając na pana redaktora pytanie związanego z wyborami prezydenckimi, które niebawem nas czekają. Tak, Lewica, mieliśmy kongres krajowy w, w, w ubiegłą sobotę i podjęliśmy wspólnie decyzję, że Lewica będzie wystawiała kandydatkę bądź też kandydata na urząd prezydenta. Robimy teraz badania, który z polityczek czy z polityków Lewicy będzie mógł mieć najlepsze szanse i no jak najlepszy wynik.
To pofantazjujmy przez moment. Nie myślał pan o sobie? No bo tak, wypisz, wymaluj. Młody, wysoki, okazały, do tego ta siłownia ostatnio, to nie jest przypadek.
Sport na pewno nie jest przypadek, bo sport jest zawsze ze mną, czy siłownia, czy squash, czy jakieś inne zajęcia z tym związane, bo to kocham, bo to lubię i bez tego nie mogę żyć. Tak można by powiedzieć. A nie, nie, są dużo lepsi kandydaci, którzy osiągną ogólnopolski najlepszy wynik, bo wybory prezydenckie, jak pan redaktor i słuchacze oczywiście dobrze o tym wiedzą, to jest, to, to jest cały kraj. Rozpoznawalność moja w innych częściach kraju nie wygląda albo wcale nie wygląda, to trzeba powiedzieć uczciwie, a mamy, mamy fan, fajnych kandydatów, kandydatki. Ja osobiście chciałbym, żeby to była e, e, pani minister Agnieszka Dziemidowicz-Bąk, bo naprawdę jest osobą rozpoznawalną i, i ma bardzo dobre projekty, które udaje się e, w koalicji wdrożyć w życie i, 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 i funkcjonują. Także uważam, że jest dużą wartością dla lewicy, ale zobaczymy. No to będą, mówię, te badania i zobaczymy, która z osób dobrą rozpoznawalność i na tą osobę postawimy.
No właśnie, bo to nazwisko pojawia się od kilku dni i to bardzo y, często. Jest wymieniana właśnie pani minister Agnieszka Dziemianowicz-Bąk. Czy Lewica w takim razie jest kobietą?
Czy lewica jest kobietą? Na pewno za kobietami zawsze murem stała, stoi i stać będzie, bez względu na wszystko, czy to jest popularne, czy niepopularne. Zawsze za kobieta, kobietami staliśmy. Sam parę lat, w dziewiętnastym jeszcze roku maszerowałem w Białymstoku, w Warszawie, czarne, czarne protesty kobiet, także jest mi to, jest mi to bliskie. A Agnieszka na pewno jest krwistą, pracowitą i mocną zawodniczką, o tak powiem.
Dobrze, wróćmy do nas. Za nami posiedzenie Wojewódzkiego Zespołu Zarządzania Kryzysowego. Niech zgadnę, rozmawialiście między innymi o sytuacji na granicy.
Zawsze od, o tym rozmawiamy, zawsze od tego zaczynamy. Wszystkie służby z tym związane, Straż Graniczna, wojsko, policja, żandarmeria wojskowa raportują co, jak się dzieje. My oczywiście codziennie w, w ciągu dnia parę, parę razy mamy takie informacje jako wojewodowie i oczywiście też jesteśmy na tej granicy w, w ciągu miesiąca, ale słuchamy, co się dzieje, jakie są w cudzysłowie nastroje po stronie białoruskiej, bo to wszystko, co się dzieje, jest za pomocą służb pograniczników białoruskich, służb specjalnych. Także tutaj musimy być bardzo wyczuleni i jakiekolwiek symptomy się pojawiają niepokojące, musimy reagować. Zapewniam słuchaczy Radia Jard, że panujemy nad tym, że województwo podlaskie jest bezpieczne, są zabezpieczone odpowiednie siły. Na, jakby cokolwiek miało się nasilić, to my nie musimy ściągać dodatkowych sił. My takie siły na terenie województwa podlaskiego mamy skoszarowane i dwadzieścia cztery godziny, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, nawet przy takiej słocie jak dzisiaj jest. I z tego miejsca drugie pozdrowienia dla funkcjonariuszy Straży Granicznej, dla żołnierzy, dla policji, bo oni czy słońce, czy deszcz całą dobę na tej granicy są i dziękuję im za służbę.
Mogłoby się wydawać, że sytuacja na granicy dzięki strefie buforowej jest dość stabilna, po kilkadziesiąt interwencji pograniczników dziennie, no ale napięcie rośnie.
Tak, panie redaktorze, ma pan w stu procentach rację, bo ta przekraczalność jest bardzo utrudniona. Nie ma granicy, która jest w stu procentach szczelna, a my robimy wszystko wspólnie i korzystając z podpowiedzi funkcjonariuszy, żołnierzy, którzy tam są, jak można ją uszczelnić. Choćby dlatego montujemy teraz przęsła, które w stu procentach zabezpieczają przed rozchyleniem przęseł, tak jak to się działo lewarkami. I te frustracje po drugiej stronie rosną, i bo, bo, bo to po prostu już to nie przechodzi. I mam nadzieję, że do końca listopada uda się nam to w stu procentach pokryć. No i jesteśmy czujni, bo na pewno będą szukali jakichś innych forteli, bo to są, bo to jest biznes, destabilizacja Europy, a my jesteśmy zewnętrzną granicą tutaj, jeżeli chodzi o, no, o Schengen Unii Europejskiej i staniemy i stoimy na wysokości zadania, żeby było bezpiecznie i, i jest bezpiecznie.
Mówi pan, że jest bezpiecznie, że granica jest zabezpieczona, a tu co rusz informacje o tym, że balony meteorologiczne przelatują nad tą granicą i wlatują na teren Polski po kilkanaście, kilkadziesiąt kilometrów nawet.
No tak, no niestety to, co się dzieje na niebie, jakie są ruchy e, przysłowiowego wiatru, no nie mamy wpływu i e, strona białoruska wykorzystuje, próbuje to wykorzystywać do przemytu, bo to głównie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach są to papierosy. Straż Graniczna, policja, jeżeli ten balon zaleci dalej, bo są przypadki, że poza, poza strefę oczywiście buforową, która no, ma dwieście metrów, to, to żadna odległość mhm. dla balonu, bo te balony naprawdę mają ogromne czasze, potrafią w głąb województwa podlaskiego wlecieć, ale jak na razie Udaje się nam w stu procentach odnajdywać te balony, które są monitorowane i przede wszystkim chciałbym z tego miejsca zaapelować do wszystkich mieszkańców, jeżeli wyląduje taki balon gdzieś na ich posesji, żeby przede wszystkim powiadomili choćby numer sto dwanaście, bo musi się znaleźć przy tym straż pożarna, bo te balony są wypełnione łatwopalnymi rzeczami, żeby mogły się unosić w atmosferze, a straż pożarna ma narzędzia i wyszkolenie ku temu, żeby zapobiec jakiejkolwiek tragedii czy jakiemuś złe, złemu zdarzeniu.
Jeszcze jedna sprawa, bo wiemy, że od kilku dni już oficjalnie z komunikatów M S W I A, że powstanie nowa gmina, gmina Grabówka. Chociaż przeciwnicy podziału gminy Supraśl nie składają broni, mówią o pozwie między innymi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie.
Tak, faktycznie. Ja spotykałem się również z tymi ludźmi. Powiem tak, to tak jak na sali sądowej, pięćdziesiąt procent osób jest zadowolona z wyroku, pięćdziesiąt procent nie. I tak samo jest w tym wypadku. Mnie cieszy, że ta sprawa została rozstrzygnięta, która się to trwała od dwudziestu, a największe nasilenie było od dziesięciu i wielu polityków i polityczek, czy też lokalnych działaczy się przy tym, kolokwialnie mówiąc, grzało. Jest rozwiązanie. Czy dobre, czy złe, tak jak powiedziałem, jednym się podoba, drugim się nie podoba. My w każdym razie doprowadziliśmy ten stan do końca i, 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 i będziemy teraz od pierwszego stycznia robili wszystko zgodnie z procedurami, żeby te gminy były oddzielne. Tak zadecydowało Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, a my jako Urząd Wojewódzki będziemy, jesteśmy zobligowani do wdrożenia tego w życie.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Naszym gościem był Paweł Krutul, wicewojewoda podlaski.
Dziękuję bardzo i życzę słońca i pogody ducha wszystkim.
Gość Radia Jard.